Halo, halo, z tej strony Snow, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie, jak można wykorzystać nowe formacje w codziennym życiu w Rise of Kingdoms, takim jak na przykład zabijanie bossów Kukuryku. Ja się nazywam Snow, jak już mówiłem wcześniej, i staram się tworzyć codzienne filmiki na temat gry Rise of Kingdoms, taki jak ten, ale wy też tworzycie ten kanał i tutaj idealnym przykładem jest Ryba, który podesłał mi tutaj koordynaty i tak się akurat świetnie złożyło, że akurat byłem w tym momencie w grze i od razu sobie tutaj przeszedłem, także wielkie dzięki dla niego, bo bez niego ten filmik nigdy by nie powstał, a myślę, że on jest w ogóle bardzo ciekawy i bardzo cenny. Także naprawdę fajnie, polecam. Jeżeli widzicie, że coś się fajnego dzieje, to nie bójcie się napisać do mnie. Ja oczywiście nie jestem aktywny 24 godziny na dobę, ale jeśli jestem, to chętnie spojrzę, zobaczę, co tam się ciekawego dzieje. Szczególnie jeśli właśnie są te formacje, bo myślę, że to są takie rzeczy, które nas interesują. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Zazwyczaj, kiedy zabijamy te bossy właśnie z Kukuryku, no to jest problem, żeby się ustawić, ile tych jednostek i tak dalej, i tak dalej. Tutaj w Młodych Królestwach szczególnie jest to problem, ponieważ wiecie, ci słabsi gracze często giną, trafiając tego bossa, tak? No i co mają? Albo opcję w ogóle w tym nie uczestniczyć, albo mają opcję no jakoś takiego rzucania się na ostatni moment, albo muszą uciekać, jeżeli po prostu życie im też ucieka z marszu, jest to problem. Natomiast tutaj idealne wyjście. Mamy taką sytuację, że gracze, którzy mają te jednostki Tier 5, będą atakować tego bossa bezpośrednio swoimi marszami, natomiast cała reszta będzie go tutaj atakować tymi balistami, które widzicie są ustawione. Ja akurat nagrywałem telefonem, a ze względu na to, że często na telefonie gram w Olimpie i tam nie mogę sobie pozwolić na maksymalne detale, to tutaj nie widzicie, jak te balisty strzelają. Natomiast wszystkie ikonki, które tutaj widzicie, czyli choćby tego Kuzunokiego, Belisariusza, tą Athelflaed, Alexa, to są wszystko jednostki, które też strzelają, że tak powiem, do tego bossa. No i fantastyczna sprawa. Nie ma absolutnie tutaj żadnej możliwości, żeby któryś z nich zginął, tak? No a na pewno ginie ten główny boss. Także to się mogą przyczynić przede wszystkim do tego, żeby pomóc, tak? A przy tym mogą te trafiać, że tak powiem, w tego bossa i nie muszą się martwić tym, że zginą. Także uważam, że szczególnie na tych młodych, początkowych królestwach, początkowych sojuszach to jest naprawdę bardzo fajne wyjście i bardzo fajne zastosowanie w ogóle dla formacji. Myślę, że w przyszłości, kiedy już wszyscy będą mieli te formacje, to tego typu zastosowań będzie więcej, tak? Czyli jak można rzeczywiście efektywnie wykorzystać te formacje do robienia wielu różnych rzeczy. Generalnie chodzi mi tutaj o te balisty, bo wydaje mi się, że pozostałe formacje, przynajmniej z tego co widzę, bardziej są związane z tym, jakie będziemy mieli uzbrojenia, jakie będziemy mieli te statystyki, które tutaj dają nam rzeczy, czyli to będzie trochę taki ekwipunek, że tak powiem, 2.0. Natomiast na pewno dużą zmianą mimo wszystko będzie możliwość ustawiania właśnie sobie tych wieżyczek w każdym KVK, w każdej sytuacji, w domowym królestwie. To może być naprawdę fajna rzecz i ja naprawdę bardzo chętnie zagrałbym sobie KVK z tą możliwością, żeby zobaczyć, jakie właśnie dokładnie daje to możliwości. Także ja też na pewno z tego skorzystam, kiedy u nas będą formacje, bo akurat się tak składa, że mamy kilku graczy, którzy tą moc mają mniejszą i wydaje mi się, że dla nich to jest naprawdę idealne rozwiązanie, żeby sobie tutaj ustawić właśnie wieżyczkę. Nie muszą się wtedy szczególnie przejmować, a jak widzicie tutaj boss po prostu zginie i nie wiem oczywiście, jak bardzo oni się do tego przyczyniają, ale nie ma to takiego naprawdę znaczenia. Ważne, że na końcu <laughs> boss ginie i tutaj jest wszystko w porządku, tak, a nie giną oni, bo wielu bossów mamy takich, którzy po prostu będą odnawiali swoje życie wtedy, kiedy blisko nich ktoś umiera. No jak widzicie, wszystko zrobione, tak, bardzo fajny urywek. Jeszcze raz bardzo dziękuję Rybie za to, że pomógł mi, że te koordynaty mi wysłał, bo to naprawdę wydaje mi się bardzo cenny jest tutaj materiał. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do usłyszenia. Cześć.